Cześć dziewczyny, chciałabym Wam opowiedzieć na temat problemu, mojego problemu z włosami. Od dwóch lat leczę się na łysienie androgenowe. Jak widać, no, leczenie nie przynosi jakichś szałowych efektów. Widać prześwity i taką mam niestety ilość włosów na całej głowie. To jest dosłownie bardzo niewiele. Um, I że tak powiem, no jest to bardzo krępujące. I przez przypadek trafiłam na film, film pani Moniki z firmy Hair Lux, która też opowiadała o tym właśnie problemie, który też ją dotyczy. I że tak powiem, bardzo mnie to zaintrygowało i chciałam po prostu sobie w jakiś sposób, że tak powiem, pomóc i rozwiązać ten problem. I umówiłam się na konsultację do Bielsko-Białej, tam gdzie jest właśnie sklep pani Moniki. I teraz chciałabym się Wam pochwalić swoim nowym nabytkiem. Zakupiłam u pani Moniki w firmie Hair Lux toper. To jest toper Marta. Kolor to jest taki ciemny, zimny blond z refleksami. Włosy piękne, długie, naturalne, bardzo gładkie. Toper to jest taki po prostu, to jest taka dopinka, którą się zakłada na takie spineczki. Do swoich włosów je zakładamy. Taka elastyczna baza tutaj jest. Bardzo prosto się to zakłada. Włosy można stylizować, prostować, kręcić. Tak naprawdę możemy jak swoje własne włosy je traktować. Tutaj jest dosłownie odwzorowany ludzki przedziałek. Nie ma po prostu, nie ma możliwości, żeby ktoś się zorientował, że, że coś mamy założone na głowie. Bardzo naturalnie to wygląda. I za chwileczkę Wam właśnie pokażę, jak taki toper zakładam i jak to, jak to wygląda. Ja sobie swoje włosy troszkę tak zaczesuję tutaj, żebym te spineczki miały się do czego przyczepić. I daję sobie tak do tyłu. Odpinam sobie te dwie pierwsze i tutaj sobie mniej więcej tak, gdzie ja zawsze kiedyś nosiłam przedziałek, sobie zakładam ten przedziałek. Oczywiście możecie sobie dowolnie zmieniać, jak Wam pasuje, na środek czy, czy z drugiej strony.
I tutaj sobie potem przytrzymuję, odpinam sobie tą spineczkę i, i przyciskam z tyłu i tak każdą potem po kolei sobie odpinam i zapinam. Jest to bardzo proste i tak naprawdę w minutę możecie wyglądać jak milion dolarów. O, i toper jest założony. Można sobie te włosy albo spiąć w kucyka, albo nosić rozpuszczono, jak lubicie. Czy tak, czy tak wygląda to bardzo naturalnie. Tutaj można sobie wypuścić też swoje włosy, żeby to jeszcze bardziej naturalnie wyglądało. Ja noszę różnie, raz proste, rozpuszczone, raz, raz związane. W pracy lubię sobie spiąć troszkę, czy można tutaj sobie taką spineczką spiąć i też to bardzo fajnie wygląda. I naprawdę dawniej po prostu nie lubiłam wychodzić z domu, nie lubiałam po prostu żadnych imprez takich, bo nie, nie mogłam nic zrobić ze swoimi włosami. Bardzo się źle z tym czułam, skrępowana i zawsze myślałam o tym, co ludzie powiedzą. A teraz tak naprawdę, no, sobie zobaczcie, nic, nic kompletnie nie widać. Nikt się nie zorientuje, że mam coś na głowie. Mogę sobie zakręcić, mogę sobie upiąć koczka. Także naprawdę, dziewczyny, polecam Wam bardzo. Pani Monika yy, Wam z Panią Teresą bardzo dobrze doradzą. Znają się na rzeczy, naprawdę polecam. Yy, ja po prostu jakbym dostała drugie życie te włosy, to po prostu jest bajka. Ja się super w nich czuję. Tak naprawdę nic, nic się nie czuję na głowie. Yy, nikt nie jest w stanie po prostu stwierdzić, że, że mam coś na głowie. Znajomi po prostu <laughs> mnie nie poznają, yy, a obcy ludzie po prostu kompletnie nic, nic nie są w stanie się zorientować, że, że coś, że coś noszę. Ja jestem zachwycona. Dziś na przykład miałam kucyka w pracy i włosy teraz jak są rozpuszczone nadal są takie proste, piękne, gładkie, nic się z nimi nie dzieje, już, już były stylizowane, już były prostowane też, bo już je myłam po miesiącu.
Także najlepiej sobie je po prostu zostawić do wyschnięcia samoistnego, później sobie na następny dzień oczywiście wyprostować albo zakręcić, oczywiście stosując termoochronę. Także możecie stylizować, możecie robić wszystko. Kolor piękny, dziewczyny tam naprawdę mają bardzo, bardzo duży wybór. Możecie, możecie sobie dopasować tylko to, co chcecie. Także polecam Wam, dziewczyny, nie zastanawiajcie się, nie siedźcie w domu, nie, nie smućcie się, bo są rozwiązania na to. Jak widać, można wyglądać super i cieszyć się y, życiem. Także polecam Wam z całego serca.